Moi drodzy, tak, bez kapelusza, tak na szybko, jako badacz różnych religii, lubię sobie posłuchać <clears throat> z pewnego kanału właśnie o kulturze żydowskiej, o różnych innych religiach. Ale skupmy się na Żydach i na kulturze chrześcijańskiej. W Biblii jest napisane, że Bóg stworzył nas na własne podobieństwo. Co to oznacza? Że jesteśmy półbogami, ale w ludzkim ciele. I teraz, skoro Bóg nam dał wolną wolę, a w Torze jest 613 zakazów dla Żydów, czego robić nie mogą, jak przestrzegać sabat, przepraszam, szabat, czyli dzień sobotni, co mogą robić, czego nie mogą robić, gdzie ich Bóg, ten żydowski, wyraźnie mówi: masz zrobić to, masz spisać to, masz powiesić to, masz przestrzegać tego. To gdzie jest ta wolna wola? Skoro mamy nakazy i zakazy dość wyraźnie, dobitnie spisane, to gdzie jest ta wolna wola? Nigdzie. I w sumie chciałem zrobić troszkę dłuższy filmik, ale nie. Dojdę do podsumowania. Żydzi i chrześcijanie wierzycie w egregora. W coś, co stworzyliście sami, grupowo. Karmicie go. W przypadku chrześcijan właśnie, chodząc do kościoła, przerabiając msze, różańce, różne inne procesje, które są rytuałami, gdzie oczywiście Kościół zaprzecza, to nie są rytuały, nie, w ogóle oczywiście. Tylko spójrzcie sobie na mszę.
Każdy katolik chyba raczej ma, chciałem powiedzieć brewiarz, tak zwany skarbczyk. Poczytajcie sobie. Sprawdźcie sobie, jak msza czy inne modły, jak one są spisane. No i tu was właśnie zaskoczę, bo są identycznie spisane tak, jak przebiega rytuał, a w szczególności msza, na którą chodzicie co niedzielę. A może nawet i codziennie, bo są też tacy. Msza, którą nazywacie świętą. A nazywanie mszy świętą jest profanacją w tym momencie. Profanujecie rytuał. Gdzie Kościół mówi wyraźnie, że msza nie jest rytuałem. Więc czym? Weźcie się do cholery, ogarnijcie. Przejrzyjcie sobie jeszcze raz te teksty, które mówicie podczas mszy. Zresztą wywodzi to od mesach, czyli coś w rodzaju pojednania. W niektórych kulturach można by powiedzieć, że takiego współżycia, ale to już są szczegóły. Weźcie sobie, przemyślcie, przekartkujcie sobie tekst mszy. Oczyszczenie na początku, biadolenie, bo moja wina, moja wina. Oczywiście, my jesteśmy za wszystko winni. Całe zło to jest nasza wina. Tak, oczywiście. I pamiętajcie, Bóg, który daje nam wolną wolę, czyli rób ta, co chce ta. Ale musisz zrobić to, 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 tego nie rób, tego ci nie wolno. To jest wolna wola? Bo co, nie trafisz do nieba? A widziałeś to niebo? Albo piekło? No nie.
I to jest właśnie to. Niebo, piekło, czyściec. Czysty wymysł Kościoła, który chciał i dalej chce was podporządkować. Wierzycie w Ewangelię, w Nowy Testament, tak, w historię Jezusa. Tylko dziwne jest to, że historia narodzin Zbawiciela była wielokrotnie spisywana przez inne kultury tysiące lat wcześniej, przed Jezusem. Taki myk. Nie? Biblia jest zmanipulowana. Mam nadzieję, że nie zostanę za to zbanowany. Za mówienie prawdy. Kościół skrupulatnie uniemożliwia dostępu do innych tekstów, które zostały usunięte z kanonu Biblii, bo były co? Niewygodne, tak? Bo Kościołowi to nie pasowało. Oczywiście. Ale czy Jezus miał żonę i dzieci? Na to pytanie wam nie odpowiem. Kto wie, to wie. Czy w ogóle Jezus istniał? Na to pytanie też nie odpowiem. Kto wie, to wie. W sumie tyle. Ten film jest taki niespodziewany troszeczkę. Nie planowałem go, ale po odsłuchaniu pewnego nagrania ruszyło mnie to. I postanowiłem się nagrać ten film. Ludzie, myślcie. Myślcie i przede wszystkim, jak już czytacie święte księgi, czytajcie między wierszami i nigdy, przenigdy nie bierzcie tego, co jest napisane, na poważnie. Pamiętajcie, że wszystkie księgi są tak skonstruowane, Że raz, że działają podprogowo, to jest raz. Dwa, czytać między wierszami, ponieważ wszystkie te święte księgi to jest jedna wielka przenośnia. Symbolika. Ale jeśli ktoś jest tępy i czyta to dosłownie, jego problem. Czytajmy między wierszami, ponieważ powtórzę, działanie podprogowe i symbolika. Jeśli ktoś się nie zna na symbolice i wszystko czyta dosłownie, wychodzi gówno burza. A potem się zastanawiamy, o co tu chodzi. Czy faktycznie był jakiś słup ognia? Mówię teraz o Starym Testamencie. Czy gorejący krzew, który się okazał po prostu dyptanem z Krety, który ma na tyle w sobie olejków eterycznych, że w wysokiej temperaturze te olejki się po prostu dochodzi do samozapłonu. Macie gorejący krzew. Tak samo krzyż, który znamy. I patrzcie, doszedłem do takiej historyjki, że krzyżowano nie w ten sposób, a w ten sposób, na krzyż. Zaskoczyłem? Jeśli chcecie więcej takich ciekawostek i takiego rozstrzygnięcia, co, jak, po co, dajcie znać po prostu. A chętnie odpowiem.